Mam zaszczyt partnerować dzisiaj radnej miejskiej pani Jolancie Krawczykiewicz.
Tu raczej w charakterze konferencjera, pomocnika Twego Marku Sosnowski.
Proszę uznać to za tę moją minę za rumieniec, którego być może w tych reflektorach nie widać. Szanowni Państwo, wiadomo, dlaczego tu jesteśmy. Miasto Słupsk świętuje dzisiaj 745-lecie lokacji oraz 700-lecie relokacji, czy raczej rozszerzenia praw miejskich. To był rok 1310, wcześniej rok 1265.
W imieniu prezydenta miasta Macieja Kobylińskiego serdecznie witamy wszystkich przybyłych gości na wyjątkowy koncert po wyjątkowej sesji Rady Miasta inaugurującej obchody jubileuszu miasta Słupska.
Mamy zaszczyt powitać szczególnie serdecznie delegacje z zaprzyjaźnionych miast partnerskich.